Cześć kochani, pamiętacie, jak wam mówiłam o emeryturach dla Ukraińców? W internecie już rozchodzą się instrukcje, jak to zrobić. Także kochani, ja mam już tego serdecznie dość i zapraszam. Pamiętacie, jak wam mówiłam o umowie, którą podpisał rząd Donalda Tuska w 2014 albo 2012 roku, kurczę, zapomniałam teraz, ale wszystko jest w moim odcinku, który już nagrałam na ten temat. Jak w lupce sobie wpiszecie emerytura Ukraińcy, to wam powinien ten film wyskoczyć. Bo oczywiście rząd Mateusza Morawieckiego wcale tej umowy nie rozwiązał, nie? Więc tutaj wina jest obu naszych rządów, które panują i panowały. Umowa mówi o tym, że jeśli Ukrainiec pracował 20 lat na Ukrainie i miesiąc w Polsce i mieszka w Polsce, to powinno się mu wyrównać emeryturę do najniższej emerytury polskiej. No bo oni tam mają, przypuśćmy, 300 zł na polskie, więc całą resztę od 300 zł równa się z naszych składek ZUS. Źli są Polacy i źli są też Ukraińcy, którzy mieszkają tu w Polsce po 20 lat, po 15 lat, pracują i płacą składki ZUS i oni przez tyle lat musieli te składki płacić, żeby tę emeryturę u nas dostać, a ci przyjadą po miesiącu już mają. No niesprawiedliwe, no sami powiedzcie. Tym bardziej, że jak już Ukraińcy widzą, mówię o tych, co tutaj mają naprawdę sporo lat przepracowanych w tym problem, no to znaczy, że ten problem gdzieś faktycznie jest. Także jesteście źli, no ja też jestem zła na to, że tak się w Polsce u nas dzieje. Jednak prawda jest taka, że my Polacy nic z tym nie robimy, prawda? A oni rozsyłają sobie instrukcje, jak tego dokonać, jakie dokumenty złożyć i jak tą emeryturę dostać. Ja wam mówiłam, że ja już emerytury mieć nie będę, bo dla mnie po prostu pieniędzy nie wystarczy. Dzieci rodzi się mało i ZUS to jest piramida finansowa, więc po prostu dla mnie nie wystarczy. Więc jeśli jesteś w podobnym wieku do mnie, to nie licz na to, że będziesz miał kiedyś pieniądze na emeryturę, bo nie będziesz mieć. Ale niestety dla tych, co ZUS-u nie płacili przez 20 lat, ale zapłacą tylko przez miesiąc, już pieniądze się znajdą. Ja się pytam, gdzie w tej sytuacji są wszyscy politycy? Ja się pytam, gdzie jest nasz rząd? Gdzie jest Konfederacja, która krzyczy o tym, żeby Polakom było dobrze? Nikt się tym nie interesuje, a polski emeryt umiera z głodu i zbiera gałęziówkę. Drodzy politycy, nie wiem, czy wiecie, ale pisanie o problemie na Twitterze go wcale nie rozwiąże. My też zresztą zamiast siedzieć tutaj i płakać, powinniśmy wyjść na ulicę, bo będziemy chrupać gruz. Tak się to niestety dla nas skończy. Ale jak podają kresy.pl, Ukrainka związana z Centrum Praw Kobiet zamieściła w sieci nagranie, w którym wyjaśnia swoim rodakom, jak zyskać prawo do polskiej minimalnej emerytury, przepracowując w Polsce zaledwie tydzień. Film obejrzało kilkaset tysięcy użytkowników. W sieci pojawiło się nagranie Ołeny Dekitar, Ukrainki i działaczki społecznej związanej z Centrum Praw Kobiet, na krótkim filmie na TikToku wyjaśnia, jakie warunki muszą spełnić Ukraińcy, by za tydzień pracy w Polsce zyskać prawo do emerytury w wysokości 1587 zł brutto miesięcznie. Chodzi o obywateli Ukrainy ze statusem ukraińskim, nadawanym na mocy specustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Chyba ze statusem uchodźcy miało być tutaj. Decyzja jest bezterminowa i będziecie otrzymywać polską emeryturę niezależnie od tego, gdzie się znajdujecie, czy w Polsce, czy wracacie na Ukrainę, czy będziecie gdzieś w innym kraju. Taka dobra nowina, mówi Ukrainka. O, taka dobra nowina, o Jezus Maryja. Teraz to się nie jest tylko się cieszyć. Kobieta podaje przykład emerytki z Ukrainy w wieku powyżej 60 lat, która na Ukrainie otrzymywała miesięcznie 4000 hrywien emerytury, to jest równowartość 450 zł. Przyjechała do Polski i tu jedyne co trzeba to popracować niedużo na umowę o pracę lub na umowę zlecenie. Chociaż tydzień na umowę zlecenie, 1-2 godzinki tygodniowo. Trzeba znaleźć warianty takiej pracy, żeby z wami podpisali umowę i podali informacje do Urzędu Pracy i oczywiście zapłacili podatki. Dalej idziecie do ZUS-u z dokumentem, wypełniacie tam wniosek, nie ma w nim niczego skomplikowanego. I po półtora miesiąca przyszła pozytywna decyzja i już 18 kwietnia emerytura przyszła na rachunek, odpowiada Ukrainka. Nagranie ukraińskiej działaczki zyskało sporą popularność. Na TikToku do soboty 22 kwietnia wieczorem obejrzało je ponad 450 tysięcy użytkowników. Dodajmy, że Ołena jest oficjalnie związana z Centrum Praw Kobiet, a przedstawia się jako ekspert do spraw wykształcenia i legalizacji pobytu w Polsce. Zaznaczmy, jesienią ubiegłego roku zwracaliśmy uwagę, że coraz więcej obywateli Ukrainy otrzymuje z ZUS rentę lub emeryturę. We wrześniu 2022 roku wypłacano polskie emerytury już 3276 obywatelom Ukrainy. Z tego 2953 świadczenia wypłacano w kraju, zaś 323 zostały wytransferowane za granicę. Przy czym niektórzy ukraińscy emeryci nie mają stażu składkowego wymaganego do nabycia uprawnień emerytalnych. Co więcej, ZUS wydaje rocznie 36 milionów złotych na ukraińskie emerytury. Osobom, które mają zbyt niskie emerytury, państwo polskie wyrównuje do kwoty minimalnego świadczenia. Czyli to jest to, co ja wam mówiłam. Tutaj chodzi o to wyrównanie, że po prostu każdy w Polsce musi mieć tą minimalną emeryturę, ale nie osoby, które nie przepracowały 20 lat. Kobiety 20 lat, mężczyźni 25 lat. Oni w Polsce muszą wykazać się tym, że na Ukrainie przepracowali tam 20 lat. Tylko co mi z tego, że oni na Ukrainie przepracowali 20 lat? Czy 25, czy 50, czy 100 lat? Mi, jako Polakowi, jako Polce, nic do tego, dlatego że To ja musiałam tutaj płacić ten ZUS złodziejski, że tak powiem, wpłacać pieniądze na piramidę finansową i to ja niczego nie będę miała. Mi ukraiński prezydent nie da emerytury. Obywatele Ukrainy, którzy legalnie pracowali w Polsce, mogą otrzymywać dwie emerytury. Muszą spełnić warunki do otrzymania tego świadczenia w obu państwach. ZUS wypłaca wówczas emeryturę lub rentę za okres przepracowany w Polsce, zaś ukraiński odpowiednik zakładu za 2 lata przepracowany na Ukrainie. Minimalna emerytura na Ukrainie wynosi 2,5 tysiąca hrywien miesięcznie, czyli 321 zł. W sytuacji, gdy dojdzie do tego emerytura ZUS, która wyniesie na przykład 100 zł miesięcznie, obywatel Ukrainy będzie miał w sumie 421 zł miesięcznie. Mniej niż minimalne świadczenie w Polsce. Państwo polskie w 2022 roku dopłacało mu wtedy 917 zł miesięcznie, by emeryt otrzymał najniższe wówczas świadczenie w wysokości 1338 zł 44 grosze. Obecnie w związku z podwyższeniem wysokości emerytury minimalnej to już jest 1167 zł dopłaca nasze państwo polskie do tego, żeby pani z Ukrainy, która przepracowała tu 2 dni, miała minimalną emeryturę. I o ile ja rozumiem Ukraińców, że to wykorzystują, dają, to bierz. Bo czemu nie? To jest zrozumiałe. Polacy też by tak zrobili, jakby mogli. Ale nie mogą, bo nas nigdzie nie chcą. I nic nam nikt za darmo nigdy nie da. Ale o ile to rozumiem, no bo luz, rozumiem, po prostu. O tyle nie rozumiem polityków, którzy na to pozwalają. Bo to już jest taki liść na twarz dla polskiego emeryta. To jest wina naszych polityków, że do tego doprowadzili. Tak się właśnie rodzą podziały społeczne, ksenofobia, bo Polaków już to zaczyna denerwować, zaczyna ich to wkurzać, przez to się ludzie kłócą między sobą i nienawidzą. I to nie przez to, że urodzili się ksenofobami, to przez działanie polskiego rządu i polskich polityków. Tak się dzieje, niestety. To nie jest moja wina, nie jest wasza wina, to jest wina tego, jak się dzieje w naszym kraju pod względem właśnie traktowania obywateli. No i takie moje pytanie, czy jakiś polityk będzie wstawał w końcu i wypowiadał się po stronie Polaków? Dajcie znać, co myślicie o tym wszystkim w komentarzach. Zmierzcie teraz ciśnienie, bo wam je na bank podniosłam jak zwykle. Połową odcinków wam podnoszę to ciśnienie. Tak pod koniec chciałabym tylko podziękować za wpłaty, które zrobiliście na zrzutkę dla mojej znajomej. Serdecznie wam bardzo wszystkim dziękuję za każdy grosik. Oczywiście wiadomo, że jeszcze kupa pieniędzy została do zebrania, ale mimo wszystko dzięki wielkie, bo widać, że wpłacaliście, także super. No. Wdzięczna jestem mega, a ja was buziam. Pa.